Masz wielostrzała.
Nara. A ja mam takiego Gatlinga.
No, całkiem niezły. Dobra.
Taki chujowy, ten odrzut nie dobija.
Mm. Więc tak pokrótce. E, witam wszystkich w kolejnym odcinku. To już będą praktycznie, mi się wydaje, dwie ostatnie, dwa ostatnie epizody nasze w tej linii fabularnej, tak? E, walki Ubersreik, tutaj Yuri oraz tym razem w innej postaci.
Oraz, oraz CellarDorr, witajcie. Przez zarzuty, że moja postać ma auto-aima, dzisiaj zagram Kruberem, który, który ma tego, który ma Gatlinga, więc
<laughs> E, powiem ci, że jeżeli ktokolwiek, znaczy powiem też tak ludziom, że jeżeli ktokolwiek Cellara widział na jego nagraniach, to nawet owłosienie twarzy się tak troszeczkę bardziej zgadza. Mógłbyś sobie walnąć takie gustowne, poczciwe wąsidła i takie baki, wiesz, ala...
no, wąsidła, wąsidła rosną, baków, no, no cóż, nie, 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 broda musi być.
No tak. <laughs> Dobra.
Broda musi być.
Tak jest. A my tymczasem borem lasem schodzimy, proszę państwa, w podziemia głębokie. The Enemy Below robimy. E, Gdzie... No już żeśmy pokonali tutaj Skavenów na powierzchni, to teraz schodzimy w ich kwatery.
They say that for every Skaven you see, there's a score of
Tak.
Schodzimy do dziury, jakby to nie
them burrowing beneath.
Schodzimy do dziury.
brzmiało.
E, Jakby się nie zauważyć. I możemy pierdyknąć sobie od razu. Wtrząchnąć. A co mi tam?
Things have settled for the moment. Most of the perimeter still holds, but there is something going on down below.
Z tego, z tego co widzę, to Styper ma za dużo kasiory. Już w No Man's Sky nagina.
We need to find out what it is, and we need to do it now.
No.
There's a Skaven tunnel opening into the next door cellar.
Znaczy wiesz, on, on lubi takie, takie te...
Świeżutko po premierze, tak samo jak
Tread carefully
Mm.
był nowy Metal Gear, no.
and be our eyes and ears down there.
A, no me, powiem ci, że Metal Gear bardzo fajna rzecz.
Report back to Ultron.
Ten nowy, po, pod względem gameplayu przynajmniej, tak ogólnie rzecz ujmując.
Mnie nigdy Metal Geary jakoś nie, nie porwały.
O. Ale absolutnie cię tutaj rozumiem.
Pamiętam.
Absolutnie. Natomiast ostatnia część, ta piątka, jeżeli ktoś lubi Hitmana i Splinter Cell, to, to do niego trafi, bo jest...
To zagram w Hitmana <laughs> albo Split.
<laughs> No też prawda. Ale nie, no chodzi, chodzi o, o to, że po prostu jest bardzo, bardzo różny, tak?
I've learned to trust Lerner's instinct. We'll find something of worth down here.
We're in their element now.
A właśnie Hitmana czekam, czekam aż te wszystkie epizody dojdą do końca, żeby kupić sobie wszystkie naraz.
Our cause is righteous. Their tunnels will suffer.
No, też. Wreszcie zapowiada się bardzo fajnie, powiem ci, z tego co widziałem.
Bo no, bo jak mam płacić za każdy epizod
A good kill.
Mhm.
jak piętnaście euro, no to sorry.
Guess I need to be faster.
Ja mam lepsze.
lepsze sprawy na wydawanie pieniądzerów. A gram dzisiaj Kruberem, ponieważ on również musi być jakoś overpowered, a jakże?
Hmm. Hmm.
Ja bym nie grał jakąś nie overpowered postacią.
Ale tym bardziej defensywnie.
Tak, Kruber ma swoją tarczę, która działa jak trampolina na Skavenów. Uderzasz Skavena, a ten sobie odlatuje.
A masz, widzę, z mieczem, tak?
Tak. Jest jeszcze z toporem?
E, znaczy jest jeszcze z buzdygany, z taką, wiesz, fajną macką.
Aha.
E.
No jak zmontuję, to, to zobaczę.
I ba bardzo, bardzo fajny z tego, co widzę, właśnie ludzie zachwalają, bo ma większego swipe'a, tak?
Mhm.
Jeżeli chodzi o... Bo miecz, wiadomo, on dwa, trzy może cele szarpnie, a nareszcie się kończy.
Mhm. No nie, ja tam...
Dobra.
Mi tam buzdygan zbytnio nie, nie odpowiada, bo mam buzdygan na te...
Healer's tools, but not before time.
na Siennie.
Hmm.
I machuję się buzdyganem i trafia mi to tylko jednego, a robię mocnego.
No tak, wiesz, to wszystko zależy od tego, jakie sobie zrobisz buildy z umiejek. Na przykład jest taki fajny, który za każdego trafion-, znaczy na każde trafienie daje szansę automatycznego zabicia, tak?
Hmm, no ja w tym repeterze, który, który dostałem,
Hmm.
mam tego. Mam oczywiście Bloodlusta, a jakże, szansę na odnowienie amunicji
O, bardzo fajna rzecz.
i szansę na przebicie przeciwnika.
O, też fajna.
Ta szansa może nawet wzrosnąć do dwudziestu pięciu procent, więc
Hmm.
to jest chore. Ja, ja będę miał tego. Nie repetera, tylko... Ym, o Boże. Railguna, tak.
<laughs> Hmm. Ciap, ciap, ciap.
Kurde, Golobardiera mi ubił dziad.
<laughs> Widzisz? Sprawiedliwość społeczna. O, amo.
No dobra, nie mam auto-aima, to trochę gorzej mi idzie. Dobra, ci.
<laughs>
<laughs>
Słyszeliśmy to od samego pozwanego.
No jeszcze, jeszcze nie przywykłem do końca do Krubera, ale Kruber to jest bardziej postać defensywna.
Wiesz, co jeszcze jest przepakerne w tej elfce? Ona ma taki tryb strzał, które są takie trujące, rozbryzgowe.
No.
Nie wiem, czy widziałeś.
Co, co, co?
Ma jeszcze rodzaj strzał do łuku.
A, trujące jakieś, tak?
Trujące, rozbryzgowe. Takie, co walą taką, e, taką chmurką.
Chmurą.
Tak, trującą.
To ja tego jeszcze nie widziałem. Jeszcze nie widziałem, a już trosz, troszkę łuczków
Mhm.
Humor's good.
Znalazłem.
Be careful.
O!
A to przy łukach czy gdzie?
You filthy
E, to jest spośród łuków, tak. E, natomiast bardzo warto sobie w to zainwestować z tego względu, że e, na czyszczenie mas działa świetnie.
Aha.
O, tomik biorę.
Szkejweniarze. No spoko.
E, to znaczy jak na przykład idą ci... I jak to się w ogóle połączy, bo to jest, to jest jedna rzecz, tak? E, jak się połączy z tym szansą na zabicie przy trafieniu, to jest bardzo fajne.
No.
Bo możesz tym spamować i to za każdym razem, kiedy wiesz, nawet ta chmurka się stworzy, nie? Trująca. Ona może normalnie Skavena nie zabić, ale za każdym razem, kiedy wchodzi interwał trafienia,
To, to wchodzi procent, a procent jest potężny.
to, to wiadomo. No właśnie. Procent jest potężny. Aleksander Kwaśniewski.
Mm, to kasy. Kiełbasy.
A, dobrze, że mieliśmy tych kiełbasiarzy tutaj, a nie ogra.
Nie ma to jak imperia, imperialna bomba, pali się nawet na wodzie.
No nie?
No?
Prawilna.
Prawilna.
O, i teraz schodzimy, proszę Państwa, do głębin skaveńskich, ich metropolii w dziurze pod miastem.
A jakże?
Chciałem powiedzieć w dupie pod miastem, ale...
Może, może spotkamy skaveńskie kobiety, a potem jak Yuri opisywał te skaveńskie kobiety w Mark of Chaos, mm-mm. Big Mamas.
<laughs> Wiesz, teraz sobie wyobraziłem, że wiesz, te, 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 te kobiety skaveńskie takie są tam te tuczone, nie? I w ogóle.
No.
I, i z takiego kubełka, proszę ciebie, z chickenem i, i karmią.
Czekaj, celuję. Co, co, co?
Z takiego kubełka z chickenami je karmią. Taki szary prorok i wiesz, no, no masz szalisa, no, no dziabnij sobie.
Hmm.
Oh shit.
Ja po tomika idę, dlatego. Kurde, szczury mnie kuźwa otoczyły.
Panie, wracaj. Jesteś na dole. Musisz wejść na kładkę.
Spokojnie, powolutku i do przodu. Dwa ciosy odepchnąć, dwa ciosy odepchnąć i daję radę.
Dobra. Nie, to w sumie od razu się uleczę i wezmę Toma.
Mm.
Sio, dziadygi śmierdzą.
A, wziąłeś Toma, dobra. To dobra.
Tak, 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 dlatego tu przyszedłem.
Mhm, okej, gites.
Tylko tę lokację Toma znam, bo tylko ją zapamięta.
A.
Ja, ja ją odkryłem, w sensie takie mmm, tu jest Tomik.
No w sumie.
To, <laughs> ja to się zamachuję, żeby odepchnąć tarczą, a to tak przelatuje majestatycznie.
Ui.
Dobra.
Ty, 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 ty. Ratatuj.
Wie, wiesz, gdzie tu są Grimy?
No właśnie nie. Rzadko kiedy kto tą misję robi. Więc...
No, ja też grałem w nią, bo ja wiem.
No właśnie z tobą i z Nabim jakbyśmy...
Wiem, może pięć lat.
Oh shit.
No, zarąbiście.
To...
Jesteśmy w dzielnicy pod Imperium. Mm-mm.
O kurwa.
Konkretnie.
Oh shit. Żryj stoj to ja.
Żyją wielostrzałowni.
Kurwa. O, ja mam jeszcze jedną bombę, fajnie. Trinket, który mi daje, wiesz, że nie zawsze marnuje mi się
Would bring it down, Grimgy.
granat.
Eee, tak, wiem.
Bardzo fajna rzecz.
Znam, znam, też mam go.
O, golnij sobie.
No, golne, golne. No ty...
Maybe a drink.
Barney wziął Toma i go zgubi, mówię ci.
Skurwisy. A to ja se wezmę, jak nie.
Tak mają krasnoludy.
Wiesz, no, krasnoludzka dusza. O, co, darmowa książka? To se wezmę. <laughs> Ja nie wezmę, kurwa, no panie.
Ja nie wezmę?
Ja musimy tu zejść na dół, tak mi się wydaje.
Spoko, tylko tu jest skrzyneczka i może będzie dajś.
O.
O, jest mikstura dziwności.
Mikstuła dziwności, powiadasz. Ui. Boże.
A fine shot, undoubtedly.
I tutaj jest pewien, pewna zagwozdka.
Steel yourselves. The numbers matter not when faith is on our side.
Skoro to jest Nest, to gdzie są Big Mamas? Żądam Big Mamas.
Nope. Ty weź sobie wpisz Skaven Female yy, w Google.
Co?
No guarantees, but I think it's over here.
No, Skaven Female, nie? Czyli kobieta, samica.
No, no tak, damskie, damskie Skaveny.
Zobaczysz, yy, no właśnie nie, zobaczysz, a to się nazywa aberracja skaveńska, nie bez powodu. To jest dosłownie przez, przez hodowanie selektywne.
Czekaj, mu muszę sobie Skype'a podgłośnić, bo cię jakoś słabiej słyszę, albo grę ściszyć.
A.
O, to będzie lepsze.
O.
Przez hodowanie sel...
Okej, teraz powinno być lepiej.
Kurwa. Przez hodowanie selektywne one urosły, proszę ciebie, do rozmiarów potworów.
Here, over the bridge. They haven't gone far.
Hmm.
Enjoy this calm glory. It won't last.
Okej. Tak, gdzie teraz?
Powiedział Karto grając w Horn of Magnus.
<laughs> Jaki joker się ciebie ima, panie miły.
<laughs> A nie?
Hmm? O, tędy, dobra.
Pójdźmy na wschód.
Tak, zawsze na wschód.
Z wiadomych powodów.
Nie, wiesz co? W jednej grze to się źle skończyło.
Stash of explosive devices.
Mi się wydaje.
Której?
O, tak, to jest tu.
No tak, no trzeba beczułki nieść na ten, ten, ten dziwny pomniczek.
Mhm.
Czekaj, tych sztorm wermynów ściągnę.
What? Fuck you.
Jadymy. Time for a one one shield wall.
E, i, powiem ci, że pierwszy raz jak... Fuck.
Bo ty... O.
Pierwszy raz jak to słyszałem, to wydawało mi się, że on mówi time for a wombat shield wall.
One bot shield?
Nie, wombat.
A one... <laughs>
I tak sobie myślę, kurwa, co?
Kurwa, gdzie tu jest bombat?
No, no tak, no, no wombat shield wall, no kurwa, no. No przecież, nie?
No da.
Dobra, ja się healnę.
Ty, my chyba jesteśmy w jakiejś sekcie.
Jakiej?
Słyszysz te inkantacje i tak dalej? Zresztą spójrz na tego orze...
E, a spójrz na dół. Tutaj dla, dla widzów. Tam tysiące Skavenów idą dołem.
O, i tam.
Najśmieszniejsze jest to, że my tak naprawdę potrzebujemy jednego działa.
Yes, I'm bleeding.
No bo kurwa.
Słuchaj, a spójrz na tego orzełka, który jest na tym, na tych beczkach. Na cornflakesach jest ten sam emblemat, to jakiś spisek.
Nestle.
<laughs>
Dostarcza Nestle. Tak.
This will do our humors good.
Tak, orzełek Nestle.
Kurwa! Fuck!
Beczka mi wzięła i spadła.
Póki specjalista od P R-u nie wziął się za Nestle i nie powiedział, mm, to może, nie wiem, coś bardziej przyjaznego rodzinie. No oczywiście bardziej zostawił, oczywiście, kurwa.
Tak, taka cesarska wrona, kurwa. Przyjazna rodzinie.
Dobra, uciekamy, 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 chodź.
No, spieprzamy stąd.
Wykonaliśmy zadanie, to spindalamy. Nie ma co siedzieć.
Tak. Opsa!
Ty, ty, z workiem chuj! Dawaj, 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 dziada.
O, chuj z workiem. Hurra!
Chuj z workiem.
A i nic ciekawego.
No improved bomb, no kurwa.
Znaczy ja mam bombkę sobie, dziękuję. Oh shit. Ale ich wysrało. Nie, czekaj, nie w tę stronę, w tę stronę. Zawsze na prawo tutaj.
Tak, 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 już idę, już idę.
To jest prawilna gra.
Zasada każdego szanującego się labiryntu, tak?
Tak jest. <gasps> Fuck!
Nie ma auto-aima, ale zabija.
A, bo palne.
<laughs>
Palne albo piercing, panie. To się nazywa, prawda, moc y, broni. Chciałem powiedzieć spalinowej, palnej. Jesus Christ.
Kurde, mówię, mówią, że jestem sierżantem, a mam cela jak major Koenig, kurde.
Haha. Zażądaj podwyżki.
No kurde, da.
Hello, nie?
Nie ma chłopaki.
Ho, ho!
Polecieli aż do Wadowic.
Tak, proszę ciebie. W takim zwolnionym momencie taką jebnąć muzyczkę Vangelisa, kiedy te
Polecieli na kremówki, chłopak.
<laughs> kremówkojady.
O, Stormvermin.
To by było ciekawe. Gdyby się okazało, że całym planem tego szarego proroka było podjebanie kremówek.
Było ukraść parę paczek cornflakesów.
<laughs>
Zrobić rajd na Nestle.
Oszukali mnie, miała być zabawka. W płatkach śniadaniowych, a nie było.
To już, też to, też to brzmi trochę jak ten plan amebowców z tego, z atomówek.
No nie?
Dzisiaj ukradniemy pomarańcze!
Pinki i mózg. W sumie. Ej, nie?
Biały, szczurek, kurde.
No. <laughs> Pinki i mózg, kurde.
Wszystko pasuje. No.
Narw.
The pink penis, the pink and the brain, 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 brain.
A ja.
O Boże, ile szarzyzny.
Ile szarzyzny.
Dużo szarzyzny, jeden zielony i niebieski, no fuck.
Uuu, nice. Dostałem zielonkę. Szkoda, że na biegu nie ma, byśmy sobie to mogli zrobić, wiesz, na ten.
A, też zielonka.
No, też zielonkę. To wróćmy do Ina.
Okay. Outrider Gun. Ammunition Holder.
Ino rychle.
Ino rychło.
Tak jest.
Oj, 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 oj. Yuri w pięciu tabelkach.
Mhm. No. Mm.
<laughs> Nie, w sześciu.
Panie.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Oj, bo, bo ty grasz już tą postacią. <laughs>
<laughs> Co ty nie powiesz?
Naginasz tylko Witch Hunterem, to mogłeś ciekawy robić.
Mm. Znaczy nie, wiesz co, Kruberem też gram sobie, Bardinem też sobie gram. E...
Bo Kruber to postać defensywna.
Nie, no tak, i, i dobrze się potem pod, podług tego sprawdza. Tylko prawdziwy, prawdziwy powód, proszę ciebie, wyboru moich postaci jest taki, czy ma to broń palną.
Nie, bo na początku, na normalu, na normalu czeka... No.
<laughs> Koniec.
No. Słuchaj, na normalu i hardzie można hardić sobie do biec na hura i tak dalej, ale na wyższych poziomach trudności, tak jak w Paydayu, trzeba powolutku, powolutku, miarowo.
Mm. No. No tak.